Unia Europejska znalazła się w potrzasku finansowym, widzi, że przegrywa konkurencję z Chinami, ze Stanami Zjednoczonymi, z Indiami, no i szuka drastycznych rozwiązań, bo choć o tym wprost nie mówi. No i to jest bardzo przykre, że tak powiem, co słyszę w tej chwili na sali, dlatego że mówi się o nowym budżecie, nowej sytuacji po 27 roku, o nowych perspektywach finansowych 2028-34, ale nigdzie nie widać nowych środków, nigdzie nie widać tej nowej wielkości. Mamy 1% budżetu, sumy budżetów w Unii Europejskiej, sumy 27 krajów, to jest mało. I nie widzę też cięcia wydatków, bo jak mówił Smith, oszczędności czy bogactwo bierze się z oszczędności. Tego w Unii Europejskiej nie ma. A więc mówi się na przykład o tym, że trzeba dalej być przy Zielonym Ładzie, który niestety obciąża działanie bardzo mocno firm, przedsiębiorców, które uciekają z Unii Europejskiej. Doktrynalnie zakłada się dekarbonizację, gdy wiadomo, że na przykład elektrownie amerykańskie już produkują prąd, czy gazowe elektrownie, czy węglowe, prawie przy zero emisyjności tych elektrowni. Oczywiście jest grupa europosłów, która zwalcza na przykład energetykę jądrową w Unii Europejskiej. To kolejny błąd. No i na to wszystko jeszcze mówi się, że trzeba zaciągać kolejne długi. No bo pan Draghi powiedział, że brakuje 800 miliardów euro na konkurencyjność, bo pani von der Leyen powiedziała, że nie ma 500 miliardów euro na obronność, że jest niebezpiecznie na świecie. Wobec tego Unia powinna się zbroić i budować to własne bezpieczeństwo. Tylko kto za to zapłaci? Bo ja tych chętnych nie widzę i nie widzę też takich uczciwych rozmów, które by prowadziły do tego, żeby porozmawiać o budżecie Unii Europejskiej po stronie wydatkowej w kontekście oszczędności. Te oszczędności są możliwe, te oszczędności można jakby przygotować w dłuższym okresie czasu i pozostawić w spokoju to, czym się bardzo niepokoi w tej chwili wiele krajów w Unii Europejskiej. Mianowicie mówi się o tym, że będą zmiany w Funduszu Spójności. To jest bardzo niepokojący sygnał dla poszczególnych krajów, które korzystają z tego funduszu. Jest wielką niewiadomą, jak będzie wyglądała przyszła wspólna polityka rolna, choć w tym dokumencie napisano, że oczywiście rolnictwo tak, także poparcie dla młodego rolnictwa, ale z drugiej strony mamy umowę z Mercosurem, czyli będzie już żywność napływała do Unii Europejskiej. Mamy otwartą granicę z Ukrainą, bo tak będzie na pewno, więc żywność stamtąd też będzie napływała. Więc jest cały szereg, że tak powiem, niespójnych przekazów w tym dokumencie Mówiącym o odnowieniu budżetu Unii Europejskiej po 2027 roku i brakuje mi po prostu konstruktywnych propozycji pokazujących rzeczywiście tą trudną sytuację. Uważam, że nadmierne zadłużanie Unii Europejskiej jest też bardzo niebezpieczne, bo w którymś okresie powiedzmy agencje ratingowe powiedzą, że stop, Unia Europejska nie jest wiarygodnym kredytobiorcą i te pieniądze po prostu mogą zostać zablokowane. Więc na pewno lepiej mówić o tym, co trzeba już szybko zrobić. Jak trzeba się bronić, to trzeba, tylko pozwólmy, żeby broniły, zwiększały swoje deficyty, na przykład budżetowe poszczególne kraje. Tak uważam, a nie żeby zadłużała się Unia Europejska.